Hejka, z tej strony Kellzia, witam was serdecznie. Dzisiaj gramy w nowego FNAFa. I co można więcej powiedzieć? Nowa gra. Balansowane doświadczenie, doświadczenie narracyjne. Bierzemy creepy. Prolog. Coś tam było, żeby escape. A, żeby pominąć. Czy coś interesującego mogłoby się tutaj w końcu coś tam wydarzyć? Oswald, już, czas już iść, tata. A co to za malunki tutaj? Czy naprawdę nie ma nigdzie indziej, gdzie mogę pójść? Pizza była dobra za pierwszymi kilkoma razami, naprawdę chcę zrobić coś nowego. Och, daj spokój. Jeffs nie może być najgorszym miejscem na spędzanie czasu. Każdy dzień wyglądał tak samo przez całe lato. Wchodzę, biorę pizzę, gapię się na ubrudzone tłuszczem żółte ściany przez godzinę, a potem czekam, aż mnie odbierzesz. Gdzie w tym wszystkim jest zabawa? Prawie się cieszę, że szkoła zaczyna się jutro i <laughs> będę widzieć to miejsce tylko w weekendy. No, jeszcze kurwa zaczęła szkoła. Nie dla mnie, tak. Przepraszam, synu, wiem, że żadnemu dziecku nie powinno być dane móc bawić się tylko i wyłącznie w zrujnowanej pizzerii, ale Jeffs to wszystko, co mamy. To wszystko, na co nas stać. Wiesz, że od zamknięcia młyna mamy trudną sytuację finansową. Jak tylko dostanę pełny etat w sklepie na rogu. Jeśli sklep na rogu przetrwa tak długo, wszystko w tym mieście jest martwe lub umierające i nie wiadomo, co zamkną następne. Dlaczego nie możemy pojechać do sąsiedniego miasta, gdzie przeprowadza się reszta ludzi? Wszyscy moi przyjaciele tam teraz są. Babcia powinna poradzić sobie z przejechaniem kilku mil. Cóż, dopóki jej słabe kości nie wzmocnią się z dnia na dzień, przeprowadzka nie wchodzi w grę. Nie chce mi się już tego czytać. Czy nie możemy po prostu owinąć babcię w folię bąbelkową? Gdyby to było takie proste, nawet z potężną mocą folii bąbelkowej nadal jest zbyt słaba. I to się nie zmieni. Westchnienie. Mówiąc o rzeczach, które się nie zmieniają, zakładam, że ten opos nadal jest na rogu przy światłach. Serio, zróbmy układ. Jeśli ten stwór nadal tam będzie, dam ci dodatkowego dolara na kolejny kawałek w Jeffs. Ok. 3 kropki. I czy jest opos? Oj. Nadal tam? Nadal martwy. <laughs> Naprawdę? No way. No i przyjechaliśmy. Będzie lepiej. O, cóż, nie może być gorzej. To jest duch. To jest duch? No i stary do domu jedzie, albo ja jadę z nim. Jakim jestem ojcem, jeśli nie mogę go uszczęśliwiać, nie mówiąc już o zapewnieniu mu czegoś więcej niż pizza? Przepraszam, że tak się to potoczyło, Oswald. No niestety, czasami tak jest. Cóż, znowu spóźniony, tato. Co tato? Nadgotuj. Pamiętasz, kiedy to było to miejsce? Totalnie. Totalnie ta. Moritz zabronił mnie to cały czas, no ale pamiętam, jak bawiłem się w basenie z piłeczkami i złapałem grzybicę. Fuj, prawdopodobnie dlatego nadal jest odgrodzony. No i Trzy kropki. Wiesz, kropka. Tajemniczy basen z kulkami? Może być bardziej tajemniczy niż się wydaje. I tutaj, mam szukać basenu z kulkami. Dobra, mapę muszę zobaczyć koniecznie teraz. Jadalnia, zaplecze, piwnica, basen z piłeczkami. O, a jestem w jadalni. Wejście, korytarz imprezowy, salon gier, magazyn. Nie rozmawiam już więcej o tym obrzydliwym basenie z kulkami. Czyli jak tu jest jadalnia, to basen z piłeczkami jest albo te drzwi, co były, albo te, co są tutaj, żeby tam dotrzeć. O, dobra. O! <laughs> Okej. Hej, to naprawdę istnieje. Wygląda trochę obrzydliwie, ale zastanawiam się, co by zrobił tata, gdybym się ukrył i się zgubił na chwilę. Może nauczyłby się nie zostawiać mnie w takim strasznym miejscu na cały dzień. Ukryj się w basenie. Kurcze. Nie boję się pająków. <laughs> Piłeczki. Fajnie, że latają. Można je kopnąć. Fajna, fajna. Dobra. Oby tylko nie złapać zapalenia spojówek. A czemu miało być zapalenie spojówek od basenu z kulkami? Do basenu. No to nieźle. Zbadaj teren. <laughs> Co to za kurwa dziwaki? Co do... Tata mówi, że później pójdziemy do kina. Super, co oglądacie? Nie wiem, coś o ludziach łapiących duchy. Nie pamiętam tytułu. Och, widziałem to w zeszłym tygodniu. Nie daj się obślinić. Okej. Dobra, oni tam jakieś głupoty gadają. Nie będę podsłuchiwać, tak? Co to za imprezka? O! Bonnie jest najlepszy. Myślisz, że przyjmuje zamówienia? Dobra. Yo, koleś, świetne ciuchy. Nigdy wcześniej nie widziałem takiej stylówy. Dziękuję. Lubię twoją koszulkę. <laughs> Lubię twoją koszulkę Future of the Flashback. To mój ulubiony oldschoolowy film. Old school? O czym ty mówisz? Ten film wyszedł jakieś 3 tygodnie temu. Spokojnie, on tylko żartuje. Mike? Jestem Mike, a to Chip. Masz jakieś imię, dzieciaku? Nie, właśnie tak się składa, że nie mam. Jestem Oswald. Oswald, jak czarodziej. Czarodziej? Z Oz, oczywiście. O, tak, widziałem to kiedyś. Moi rodzice nazywają mnie Oz, pewnie stąd wzięli to imię. Dlaczego nigdy wcześniej nie widzieliśmy Oz? To dobre pytanie. Ha, jesteś zabawny, <laughs> ale zabawna. To nic złego być nowym dzieciakiem w mieście Oz. Nowy młyn przyciąga do miasta wiele dzieciaków takich jak ty. Nowy? Zupełnie nowy młyn stalowy. Mój tata tam pracuje. Tata Majka też. Myślę, że i twój tata właśnie tam dostał pracę. To, ale Chip kiedyś... Kurwa, jak ja kiedyś. Kolej, stresujesz nowego. Pozwól mu się pobawić, zanim się tu zadomowi. Chcesz zagrać z nami w Pizza Roller? Oz? Brzmi fajnie, ale nie sądzę, że miał tu być. Cóż, gdzie indziej miałbyś być?
I oni tego nie widzieli? W sumie są tyłem obróceni. No dobra. No chodź, człowieku, chcę pogadać z tobą o filmach. Zgoda, chodźmy do salonu gier. No a mogę iść, czy... Nie wiem, co się dzieje, ale fajnie by było zostać tu na chwilę. Lepiej niż chować się w tym obrzydliwym basenie z kulkami, piłkami. A kto wie, kiedy ta się pojawi? No, nikt nie wie. Spotkaj się z Chipem i Mike'iem w salonie gier. Właśnie tam zmierzam. Chyba tędy poszli, więc ja po prostu będę ich śledzić. I ogólnie to ja wiem tutaj, co się dzieje na początku, bo oczywiście u Kellzy'ego oglądałam film, więc ja już to znam tutaj ten początek, nie będę... A, to oni. Grałeś kiedyś w Pizza Roller Os? Ile jest tutaj tego czytania? Nie w Pizza Roller, ale widziałem coś podobnego. To najnowszy i najlepszy model od Fazbear's, więc nie jestem zdziwiony. Mamy tu całkiem ekskluzywny sprzęt. Co to jest Fazbear's? Ha, dzieciak, który nie zna Fazbear's, jesteś niesamowity koleś. Tutaj, weź piłkę, pokażemy ci, jak grać. Najpierw zagrasz ze mną, może dam ci fory. Może. Może, to ty nie musisz dawać mi żadnego fory. Ok, więc celem jest zdobycie jak największej liczby punktów poprzez trafienie kulką do pierścienia. Na końcu jest rampa, która wystrzeli twoją kulkę. Więc musisz skupić się na prędkości swojej piłki. Patrz na to. No, patrzę. Kurwa. Popisujesz się. Spróbuj, os. O, spacja. Patrzcie na to. A! Wow! Fuksiarz. Rozwalam ich normalnie. Normalnie ich rozwalam. Wow, jesteś całkiem dobry, Mike. Mike jest najlepszym graczem w Pizza Roller w mieście i jest nawet za dobry. Przynajmniej ja tak uważam. To nie tak, że się staram. Po prostu się całe lato, podczas gdy rodzice pracują. Ale jak wrócimy do szkoły, to forma na pewno spadnie. O, znowu ja. No i kurwa, no to jest takie, nie wiem, za pierwszym razem klikam, to się nagle ładuje, a potem klikam drugi raz i nagle nie ładuje się. Mike, teraz ja. Bez sensu. I przez nich przegrałam. Szkoła? Chodzisz też do Westbrook? No jasne, Westbrook to jedyna szkoła w okolicy.
Pierwszą spacją sobie ustawiasz piłkę, a drugą, wiesz, blok.
Trzeba od razu, teraz tak zrobiłam. Od razu po prostu kliknęłam. Dobra, zaczynajmy. Dobra, człowieku. Popisujesz się tak. Słyszałem, że w tym roku będziemy mieć nową nauczycielkę. Myślę, że nazywa się pani Meham. Meham. Ostatnia piłka, Os, postaraj się. No, to chyba jest jakaś żenada.
Niezwyciężony, weź człowieku, jeszcze raz. Sorry, nie musiałeś aż tak ostro grać z nowym. Tylko motywuję go, żeby bardziej się postarał następnym razem. Następnym razem to piłką dostaniesz w mordę. Jakbyśmy zagrali teraz w berka? O tak, to fajna okazja, żeby pokazać Ozowi okolice. Mówię. Pewnie. Super, będę pierwszym berkiem. Przygotuj się do biegu. Co? Uciekać? No to uciekam. I co? Tutaj znowu? Tu już byłam. Tam jest salon gier. O! Mam cię! Co? No i dałam się złapać! Uch, dziś jest tu tłoczno. Czuję, że nie mogłem cię w ogóle przegonić. Myślę, że masz rację. Wszyscy grają przed lekcjami. A może zagramy w chowanego? No i to jest gra, w której jestem dobry. Wyzywam cię. Na pojedynek. Znajdź miejsce do ukrycia. No przez paznokcie nie mogę biec, bo klikam 1000 rzeczy naraz. Może mogę już tutaj... A. Tutaj? A. Nieważne. No bo to wygląda, jakbym wyszła stamtąd gdzieś. Nie moja wina, że tak to wyglądało. To jest coś jeszcze? O, tutaj coś jest. A, no i to jest miejsce, w którym muszę się... O, pusty kostium. Założę się, że nigdy by tam nie sprawdził. No, raczej by nie sprawdził. Dlatego to jest super pomysł, żeby się schować. Czerwiec 1985? To naprawdę jest jak w tym filmie. Słyszę kroki, lepiej się schowam. O. Dobra. No i oczywiście się wywalił. Aha, muszę być cicho. A, nagle kliknęłam, to wstał. Uch, mam nadzieję, że Mike tego nie słyszał. Muszę się szybko schować. No tak, to też jest jakaś opcja. O, no i co? No i... Ha, niezła próba, ale i tak cię słyszę, Chip. Nieważne, znalazłeś już Oza? Jeszcze nie, jest cicho, w przeciwieństwie do ciebie. <laughs> Debil. Cóż, ja... Może znajdę go pierwszy. <laughs> No to kurwa se szukajcie. Ech, nigdy mnie nie znajdą. No. Oni może nie. No dalej jest to jego oko, jak mam zwolnić?
Aha. Czemu tam było jego oko cały czas? Jakby tam był, a go nie było i miałam cały czas... Co to u licha było? Dobrze, że mnie to nie zauważyło. Pewnie nie powinienem tutaj być. Serio? No. Sądzę, że to jest najlepsze miejsce na schowanie się. Co się dzieje? A co się może dziać? Przestraszona kobieta. Ach! Przestraszony człowiek. Szybko zabierz dzieci. Kurwa, biegnie z dzieckiem na barana, na plecu, na ramieniu. Halo, halo? Halo, halo, ktoś tam jest? Chip, Mike, cholera, krzyczenie nic nie daje. Za dużo ludzi krzyczy. Gdzie oni są? Może wiedzą, co się dzieje. Myślę, że oni nie wiedzą. A, mam poszukać ich. Wystraszyłam się jakiegoś dźwięku i po prostu musiałam się schować. Coś to blokuje. No to niech se blokuje, ja tam może lepiej? To nie chcę się ruszyć. A, czyli nie mam wyjścia. Muszę iść tam, gdzie poszło tamto gówno. Nie chcę się ruszyć. No to uciekają. Ciekawe, dlaczego? Powinienem po prostu odejść? Tak. Powinieneś... Dokąd mam iść? Co mam robić? 3 kropki. A. Do zobaczenia, tato. Fajnie, przeszłam gierkę. No to co? To by było na tyle. Będzie jakiś film jeszcze pewnie tego z jakiegoś innego endingu, bo tym razem postanowiłam po prostu spierdolić. I tyle. Tak więc siemaneczko, żegnam was i narka.